Hej, cześć, siemanko wam wszystkim ludzie, z tej strony Veskin i witajcie w kolejnym poradniku u mnie na kanale. Słuchajcie, dzisiaj będę starał się wam pokazać nowy easter egg, którym jest właśnie Młot Thora, także bez przedłużania lecimy z filmikiem. Słuchajcie, jeżeli chodzi o tego easter egga, to teraz właśnie na Techland G G macie nowe wydarzenia, w których to właśnie znajdują się różne easter eggi. I ostatnio właśnie podczas czytania tych historyjek pojawi się nowy easter egg, którym jest właśnie rzekomy Młot Thora. Jest to nic innego jak taka krótka animacja, oczywiście nic tutaj nie ma do zebrania niestety, nie będziemy mogli sobie korzystać z takiego młota, natomiast zaraz wam powiem, o co dokładnie chodzi. Słuchajcie, znajduję się właśnie w Garrisonie, dokładnie w Central Loop i tutaj mamy taki obóz bandytów, który się nazywa Garrison Heist. I tutaj oczywiście ja już go sobie przyjąłem, ponieważ jestem na swoim obecnym głównym zapisie gry, tak? Znajduję się właśnie w tym miejscu i generalnie słuchajcie, wiem, że ten easter egg na pewno działa w momencie, kiedy tutaj w Garrisonie macie przejętą stację elektryczną właśnie dla regionu S P ków. Nie wiem, czy to działa na ocaleńcach, trzeba by było to sprawdzić rzeczywiście, natomiast jeżeli chodzi o S P ków, to tutaj rzeczywiście działa. I słuchajcie, generalnie polega to na tym, że dokładnie w tym miejscu tutaj, gdzie macie ten stół i macie tutaj te dwa krzesła, to nagle pojawia się tutaj taki właśnie jeden tajemniczy gościu, który trzyma młot i wyprowadzając właśnie rękę do góry z młotem, powoduje pojawienie się właśnie tutaj piorunów. I żeby ta sekwencja miała tutaj miejsce, to będziecie musieli spełnić kilka wymogów. Mianowicie, żeby do tego mogło dojść, to niestety pogoda musi być deszczowa, nie może być słonecznie, nie może być noc, musi tutaj padać właśnie w tym miejscu i dodatkowo musi to nastąpić pomiędzy godziną dwunastą a osiemnastą. I niestety, jeżeli chodzi o ten przedział czasowy, to powiem wam szczerze, że jest on dosyć krótki, ponieważ w tym przedziale czasowym prawdopodobnie może dwa razy się zmienić pogoda, chociaż też nie musi. No i niestety ja wykonałem takich prób około sześć i niestety ten deszcz mi się nie pojawił, a wielka szkoda, bo chciałem sobie to zobaczyć. Natomiast teraz pokażę wam, jak to powinno wyglądać. Jak widzicie, jest to taka mała, krótka animacja, która tak naprawdę nic nam szczególnie nie daje. Jest to po prostu efekt wizualny i tak jak powiedziałem, musi być deszcz i od godziny dwunastej do osiemnastej ta animacja właśnie może tutaj się pojawić. Możecie również u siebie spróbować właśnie wywołać tą animację. U mnie niestety jeszcze się nie pojawiła, natomiast będę jeszcze próbował, ale chciałem wam już nagrać tutaj ten filmik, żebyście wiedzieli, że coś takiego ma tutaj miejsce. Także słuchajcie, to tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że wam się przyda i dzięki temu będziecie mogli sobie sprawdzić to u was właśnie w Dying Light dwójeczce. Także to tyle ode mnie na dzisiaj. Dziękuję jeszcze raz wszystkim wspierającym tutaj za chęć wsparcia i pomocy mnie, jak i oczywiście mojemu kanałowi. No i oczywiście widzimy się w kolejnych filmach, także wyczekujcie i trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia.